Cześć, witam na kanale Watch Breaker. Zastanawialiście się kiedyś może, skąd się wziął Airsoft? Kojarzycie takie nazwy jak Marushin, Tanaka, Tanyo Kobayashi, Western Arms? Wiecie, że japońskie repliki nie zawsze strzelały tymi 6 mm plastikowymi kuleczkami? Otóż wszystko zaczęło się po roku 1945, po brawurowo przegranej przez Japonię II wojnie światowej, kiedy to na mocy traktatu pokojowego w Japonii wprowadzono szereg obostrzeń obejmujących między innymi zakaz posiadania przez osoby prywatne broni palnej. I tutaj pojawia się taka ciekawa kwestia, bo to, o czym będę mówić, no w żaden sposób broni palnej nie zastępuje, natomiast zastępuje taką chęć posiadania czegoś, co by broń przypominało, to głównie w celach rozrywkowych, kolekcjonerskich. Początkowo Japończycy ściągali pistolety, te repliki takie ekspozycyjne lub tak zwane kapiszonowe ze Stanów Zjednoczonych, natomiast później wiadomo, rodzimi producenci wyczuli całkiem niezły biznes, no i jak grzyby po deszczu zaczęły się pojawiać lub do oferty wprowadzać firmy modelarskie, właśnie takie repliki broni. Początkowo właśnie miały one wyłącznie funkcję ekspozycyjną, tak jak tutaj ten leżący na biurku Marushin. Tak a propos, dzisiaj wróciłem trochę niedomyty z pracy, a chciałem bardzo nagrać dla Was film, dlatego dzisiaj wystąpię w rękawiczkach, to wierzcie, nic się złego nie dzieje. Mamy tego Marushina na stole. I tak, właściciel twierdzi, że replika pochodzi najprawdopodobniej z lat 60., 70. I tutaj trudno mi się troszeczkę do tego ustosunkować. Jak na lata 60. stosunkowo replika jest dobrze wykonana, a trzeba pamiętać, że w tym okresie Japonia była troszeczkę takim synonimem tandety, podróbek, podobnie jak Chiny teraz. Jak na późniejszy okres, na przykład na lata 80., 90., to powiem szczerze, zbyt słabo jest wykonana ta replika. Co jeszcze w datowaniu by mogło pomóc lub zupełnie przeszkodzić, taka informacja. Koło 70 roku, chyba 77 w Japonii w kontekście właśnie tych replik zabawek wprowadzono zakaz stosowania materiałów mocniejszych niż stopy cynku. Tam to było opisane według jakiejś tam skali technicznej, jak twardy może być ten materiał. Tu chodziło oczywiście o możliwość adaptacji tych replik, czy ekspozycyjnych, czy kapiszonowych, o przeróbki na broń palną. To, co mamy na biurku, jest wypadkową właśnie tych wielu czynników, potrzeby posiadania czegoś, co by wyglądało jak broń, prawa japońskiego ograniczającego bardzo nawet materiały, które są stosowane w tej replice, możliwości produkcyjnych oczywiście, oj, potrzeb rynku. Jest to replika wykonana, no, oprócz okładek, całkowicie z metalu. Jest to głównie stop cynku, troszkę elementów stalowych jest. Tu podejrzewam, że jest jakieś tworzywo, ale najprawdopodobniej z tych takich tworzyw sprzed rewolucji jeszcze plastikowej, bo mi się wydaje, że to może być jakiś bakelit nawet. I wydaje mi się, że ten bakelit został użyty dlatego, że właśnie takie tworzywo było na stanie, takie tworzywo leżało w możliwościach produkcyjnych producenta. Jest to 1911, w sumie niebrandowana, oprócz tego loga tutaj na gripie, który prawdopodobnie jest to logo producenta Marushin, tak mi się wydaje. Z opisem na zamku, który może nie do końca tutaj będzie dla Was widoczny, ale odczytam, jest to model M 1911, myślnik 67, Auto Loading Pistol, kaliber 45, myślnik BL, Army Model. Ciekawostka tutaj, taka literówka, nie wiem czy zamierzona, czy nie zamierzona, kaliber. B i V są bardzo blisko na tej klawiaturze, której używamy nawet teraz, a Japończycy niekoniecznie musieli znać też alfabet łaciński. Funkcjonalność repliki jest ograniczona do możliwości takiego przeładowania i oddania suchego strzału. Manipulatory działają jako tako. Ciekawostką jest, że replika nie ma przerywacza, więc po wciśnięciu spustu i zwolnienia zamka, tak, od razu kurek nam spada razem z zamkiem. Mamy magazynek. Magazynek jest stalowy, o, nawet follower jest stalowy. Też prawdopodobnie jakąś amunicję replikującą prawdziwą można tutaj wrzucić. Jest w takiej dosyć ciekawej oksydzie. Całość, może nie w oksydzie, w takiej patynie. Ja podejrzewam, że to może być ta patyna selenowa, którą osobiście też na znalu używam. Taka brunira zwana oksydą na zimno. Jakość wykonania. Jakość wykonania, tak jak mówiłem, jest troszkę taka mieszana. Jest to z jednej strony całkiem fajnie wykonane. Powiem szczerze, tanie dokładność też w pewnym stopniu przypomina wojenną broń palną, nie do końca zawsze perfekcyjnie wykonaną. Mamy tutaj taki gruby szlif.
Jednak nie ma żadnych takich wyobleń, które często w replikach niższej jakości, jak na przykład w Denixach występują. Jest to w miarę tak przyzwoicie wykonane. To, czego się czepiam, to troszeczkę może być spasowanie, chociaż tutaj może nie najgorsze jest spasowanie, szczególnie tutaj na łożysku mi się nie podoba, że to jest takie luźne i w mechanizmach wewnętrznych oraz na lufie, które zaraz pokażę. Pistolet jest wyposażony w bardzo mocną sprężynę kurka, co powiem szczerze też sprawia duży problem przy oddaniu strzału. Może jestem przyzwyczajony do replik, które jednak są jakoś tam modowane, tuningowane i to wystarczy czasami musnąć palcem ten spust, żeby kurek tam spadł, no ale to taka refleksja, że to jest bardzo, bardzo takie toporne, wymagające przyłożenia dużej siły. Tutaj w pewnych takich niespodziewanych miejscach też pewne takie luzy występują, na przykład tutaj na tym uchwycie pinów, na tej tulei, to nawet nie jest tuleja, to jest tylko taka blacha zagięta. Też troszeczkę nie jest to fajne i też mamy w specyficzny sposób rozwiązaną dźwignię zwalniania magazynka. Nie do końca tak jak w pełnym oryginale, pewne uproszczenia się pojawiły. Poza tym to jest całkiem taka przystojna replika 1911. I tutaj jeszcze taką uwagę mam, między innymi z tych replik takich ekspozycyjnych, potem z wiatrówek, które nie posiadały blowbacku, a wręcz nawet miały zamek tak dziwnie dzielony, że do przodu się go otwierało, żeby wsadzić do magazynka bębenkowego pelet. Wzięło się to przekonanie, że wszystkie repliki mają zamki ze znalu. Otóż nie wszystkie. Te, które używamy w airsofcie, mają najczęściej zamki aluminiowe. No pomijam tutaj plastikowe Tokyo Marui, ponieważ gęstość znalu i gęstość aluminium, no to jest tak naprawdę, no może nie rząd wielkości, ale cynk, stopię go znal jest prawie 2 razy cięższy od aluminium. Po prostu z cynkowym zamkiem no nie będzie działało poprawnie. Przy ASG z blowbackiem oczywiście. Dobra, my sobie zajrzymy, bo to jest mój, że tak powiem, konik. Zajrzymy sobie do środka. To chyba z zewnątrz nie ma co już oglądać. To rozkłada się oczywiście jak każdą 1911 i dużą część replik.
Poprzez wyjęcie dźwigni zwalniania zamka. Zaraz zobaczymy, czy ta dźwignia chociażby oś, tak, oś jest stalowa, a dźwignia już sama nie. Tutaj takie fajne smaczki, bo to w środku takie mocno toporne często jest. Z zewnątrz lepiej znacznie te mechanizmy wyglądają. I już możemy zwolnić zamek. Szczerbinka osadzona na stałe, wykonana razem z odlewem. Tu jest jakaś imitacja iglicy. Wydaje mi się, że ona jest toczona. O, nie jestem w stanie sięgnąć magnesikiem tutaj. Tak, ale mi coś przyciąga. Ona prawdopodobnie jest toczona ze stali i tutaj wbita. Tutaj mamy też taką ośkę przechodzącą przez zamek, która może trzymać tę imitację iglicy. Też trzyma na pewno tę imitację pazura wyciągu łusek, którą tu widzicie. Rozbieramy dalej poprzez wciśnięcie przycisku tulei sprężyny powrotnej i obrócenie łożyska. Dobrze, udało to się wyciągnąć. Łożysko oczywiście znalowe. Tulejka znalowa. Zobaczcie, że ona jest bez kołnierza. To się tak jak w palnym odpowiedniku demontuje. Bardzo tą silną sprężynę powrotną mamy. Tutaj zasadniczo jednoelementową tą imitację lufy ze zintegrowaną żerdzią sprężyny powrotnej. Nie ma tu żadnego mechanizmu, który by przekaszał lufę podczas ruchu zamka. To jest taki monolit ze światłem lufy zabitym, prawdopodobnie stalowym czopem. Z tego co doczytałem, właśnie takie były przepisy w Japonii, że to musi być twardszym metalem zablokowane, żeby tego nie szło rozwiercić i żeby nikomu nie przyszło do głowy, żeby z tego strzelać. No. Oprócz tego, że znal, no to jeszcze takie tutaj pułapki, że jak już ktoś spróbuje, żeby mu to w twarz wybuchło. Zobaczcie, jak niedokładnie jest. Zobaczcie, jak niedokładnie jest obrobiona ta lufa. O, to kurczę, to chyba w papierze ściernym ktoś w ręku to szlifował. Naprawdę bardzo taki prymitywny jest ten odlew. Bardzo niedokładny. Może to być rzeczywiście bardzo wczesna produkcja. I tu już tak naprawdę nie ma co rozbierać dalej.
Bo nie będę wybijał tego pina, tylko wam ten zameczek zważę, żebyście zobaczyli, ile waży zamek ze znalu. 313 gram. No oczywiście on ma tutaj to wypełnienie. Zamek do ASG byłby pusty, no tutaj byłby koszyk z dyszą. Tak, to jeszcze tutaj ta masa dochodzi tego całego ustrojstwa. Mamy ramę. O, jeszcze za szybko. Zdemontujemy sobie w ten sposób. Obudowa sprężyny kurka. Tak to wygląda. Po prostu wbity kawał sprężyny. Ja prawdopodobnie najpierw sprawdzę, jak to z inną sprężyną chodzi, potem ewentualnie skrócę, bo naprawdę ta akcja jest bardzo taka twarda, bardzo nieprzyjemna, nawet żeby ten suchy strzał oddać. Bezpiecznik chwytowy. Też zobaczcie, jakie tutaj są grube. Gruby szlif. Żadnej tutaj finezji w tym nie ma. Dwupalcowa sprężyna, trójpalczasta. Jak już wspominałem, tutaj nie ma przerywacza. I to też jest taka po prostu na prasie wycięte, zgięte. No, kurczę, fajna tego, fajna, sprężynująca stal rzeczywiście to jest. Szkoda, że w replikach często taki nie ma. To jest bardzo elastyczne. To może fajnie, taka stal fajnie by działała w naszych replikach ASG. O, tutaj żerdź kurka wypadła. Nie jest na stałe połączona z kurkiem. Taki popychacz w tym miejscu popycha kurek. Dość ciekawe. <laughs> Idzie z kosem, żeby było śmieszniej. Element oczywiście nie jest stalowy. Patrzcie, nie jest stalowy. A wyglądał. No nie podejrzewam, żeby to była nierdzewka, czyli to też musi być wycięte z jakiejś blachy, może cynkowej. Aż się zdziwiłem.
Czyli możemy dalej rozbierać. Zaraz zobaczycie, że tutaj nie ma żadnych wieżyczek w korpusie do montażu uchwytu. Nawet pewnie trudno by było zamontować chwyty. Chociaż jakieś tutaj podcięcie jest pod te wieżyczki. Zobaczcie na strukturę tego tworzywa. To jest taka bardzo charakterystyczna, włóknista. Ja tak kojarzę te stare tworzywa zabawek z lat 80., z jakimi miałem do czynienia, ale też jest taki specyficzny połysk. Mi się wydaje, że bakelit miał. Chociaż też się z celuloidem może kojarzyć, ale nie z tym do... Znaczy tworzywo to jest dokładnie to samo, które było na wczesnych błonach fotograficznych używane, ale też w przemyśle zabawkarskim w pewnym momencie celuloid funkcjonował. Ciekawe. Dosyć lekkie i takie sprawia wrażenie całkiem dobrej imitacji drewna. Tutaj jest ta tulejka, która nie jest tulejką, o której Wam mówiłem. Taki kawałek zagiętej blaszki, którą teraz już sprawdzę, czy to jest stal. Tak, to jest stalowe. Sprężynka oczywiście też jest stalowa i piny. Piny też są stalowe, ale zobaczcie, jak one wyglądają. Taka wariacja sobie na temat konstrukcji 1911. Przechodzimy na drugą stronę. Zdemontuję okładki. Zobaczcie mechanizm sprężyny. Tak to wygląda. Taka tu sprężynka, czyli zupełnie takie autorskie rozwiązanie. Na pewno prostsze w produkcji. Tutaj będę musiał wybić też dwa piny. I zobaczycie dalszą część finezji japońskiej ze wczesnych produktów. Kurek. Nawet do końca nieobrobiony. Tu jest przez środek taki gruby szew odlewniczy. Na całe szczęście ładne te zęby są duże, to troszeczkę tego strzelania na sucho wytrzyma. To, co mi się nie podoba, to już mogli obrobić jakoś, kurczę. To tak brzydko potem wygląda, jak człowiek w rękach to trzyma, bo to jest bardzo widoczny element.
I ząb kurka, przepraszam, nie ząb kurka, blokada kurka. Proszę, najgorzej wyglądająca, najgorzej wykonana blokada kurka w 1911, jaką kiedykolwiek widziałem. No wiadomo, to nie jest ASG. Normalnie jaja. Ale wiadomo, to nie jest replika funkcjonalna ASG, a ma wisieć sobie na ścianie, leżeć w gablotce. Też zostało wykonane zgodnie z normami sprzed kilkudziesięciu lat. Ostatni element. Spust z łukiem. Co tu ze stali jest? Łuk. I sam spust <laughs> jest ze stali. Z jakiejś blaszki grubo wygiętej i wydaje mi się, że tutaj jest chyba lutowane mosiądzem, bo tak się coś złoci w środku. Najprawdopodobniej jakiś lut twardy, albo srebrny, albo mosiężny. Ciekawe, dopiero w tej chwili to przyuważyłem. To co, jeszcze sobie tę ramę zważymy? Kurczę, nie zważyłem całej repliki. Ona tak koło kilograma z tym pustym magazynkiem waży. Więc jakoś tam oddaję masę palnego pistoletu. 263 gramy. No słuszna, słuszna masa. Tutaj warto zauważyć, że właśnie stopy z nalu mają bardzo podobną gęstość, bardzo podobną masę. Mają te odlewy do stopów stalowych, czyli do palnych odpowiedników. Naprawdę łatwo tą masę nadać zbliżoną do oryginału za pomocą takiego cynku, stopu cynku, a jednocześnie jesteśmy zupełnie w zgodzie z prawem japońskim. Dobra, pistolet mamy rozebrany. Składanie się robi tak samo, tylko odwrotnie, więc tutaj nie będę składał tego na wizji. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że Was zaciekawiło. Właśnie od takich replik zaczęło się ASG. Taka jest historia. Dzięki za uwagę. Przypominam, jeżeli komuś się spodobało, o subskrypcji, o lajkowaniu. To zawsze jakoś tam mobilizująco na mnie działa. A na dzisiaj to wszystko. Na razie, cześć.